Dotarliśmy do finału Twojego S M S-owego masterplanu na Black Friday. Teraz czas na to, co najważniejsze: treść wiadomości S M S i moment jej wysyłki. S M S na Black Friday musi być prosty i skuteczny. Zawieraj w nim angażującą treść, wyraźne C T A, kod rabatowy, link i elementy personalizacji. To właśnie wtedy najlepiej działają ograniczenia czasowe i reguła niedostępności. Na przykład promocja tylko do północy albo zostały ostatnie sztuki. No a co z timingiem? Najlepiej działa seria i miks kanałów. Połącz S M S-y z e-mailem, żeby stworzyć idealną ścieżkę komunikacji. Wyślij zapowiedź kilka dni wcześniej w mailu, w trakcie promocji dorzuć szybkie przypomnienia S M S-em, a na koniec zrób last call w odpowiednim momencie. Możesz też rozciągnąć kampanię na cały Black Week. To świetny sposób, żeby stopniowo podgrzewać emocje i utrzymywać sprzedaż na wysokim poziomie. A jeśli uda Ci się wywołać poczucie pilności i wyjątkowości oferty, sukces masz praktycznie w kieszeni. Krótko, praktycznie i w odpowiednim czasie. Tak się tworzy S M S, który sprzedaje. Do zobaczenia w panelu S M S A P I.